Dzień dobry bardzo. Pojedziemy teraz zobaczyć bunkry na Podjuchy. Bunkry, w których ukrywano ludność przed atakiem Rosjan. A jak już Rosjanie zaatakowali Gryfino i Podjuchy, to niemieckie kobiety przywiązywano do czołgu. U nas tutaj jest przepołowiony na pół niemiecki pomnik chłopaków, którzy zginęli w pierwszej wojnie światowej, ale historia nasza kazała ten pomnik zniszczyć z głazu na Warszawie. Dopiero teraz ten pomnik został odbudowany. Ulica Żwirowa. Tam jadę, jak dojadę, to zobaczymy. Cześć. Nie wiem, czy mnie widać, czy nie widać. Generalnie dojechaliśmy sobie tutaj do Dziewoklicza, to jest most pod Dziewokliczem, tam wyjedziemy potem na szosę, trasę poznańską. Jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy sobie tutaj o tą drogą. Ta droga przebiła się od Gdańskiej. Tutaj widać port na Dziewokliczu przeładunkowy, a potem dojedziemy do mostu. Wszystkie te mosty kiedyś budowane były przez Niemców w latach czterdziestych w koncepcji tak zwanego Wielkiego Szczecina, czyli czegoś, co miało chronić tutaj ludność, wspólnie pokazywać wielkość narodu niemieckiego.
No i niestety to się potem skończyło wojną i wielką śmiercią rodzin i tym, że ludność polska została wygnana, ludność niemiecka została wygnana i sama krzywda była. To właśnie jest ten most, który jest przebudowywany. Dawno.
Dojechaliśmy na dworzec. Most widać tam. Byliśmy u góry, zobaczycie filmiki. I dzisiejsza podróż przez piękny Szczecin jest jak zawsze piorunująco fantastyczna. Most widać, motorek widać, mnie widać, most widać i Podjuchy dzisiaj były fantastyczne. Trzymajcie się, bye bye.